Ukochana córko, zatrzymaj się teraz tam, gdzie twoje stopy dotykają ziemi twojego istnienia i pozwól, aby tchnienie boskiej sprawiedliwości uspokoiło burzę odrzucenia, która próbowała zatopić twój obraz samej siebie, gdyż zstąpiłem ze sfer prawdy absolutnej z pilnym raportem o tym, co wydarzyło się w świecie duchowym w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Szłaś z podniesioną głową, ale z sercem pełnym pytań, kwestionując, dlaczego zostałaś niedoceniona przez tego, któremu tak bardzo pomogłaś, ale Pan wysłał mnie, by ci powiedzieć, że gra się odwróciła. Podczas gdy spałaś lub żyłaś swoją rutyną, nastąpiło odblokowanie w wizji kogoś, kto cię zranił. Słuchaj uważnie, córko, gdyż aniołowie byli świadkami dokładnego momentu, w którym opaska spadła z oczu tej osoby i teraz ktoś żałuje gorzko tego, jak cię potraktował. Nie był to powierzchowny żal, to był wstrząs rzeczywistości. Niebo zaprojektowało scenariusz, w którym, kiedy wczoraj zobaczył, czy to poprzez zdjęcie, nagłe wspomnienie czy żywy sen, wymiar twojego światła, w końcu zrozumiał, kim naprawdę jesteś. Ten, który widział cię jako tylko jedną z wielu, teraz widzi cię jako jedyną w swoim rodzaju szansę, którą zmarnował. Abyś zrozumiała ogrom tego wczoraj, muszę zabrać cię do wnętrza umysłu tej osoby. Anioł pokazuje mi, że żyła ona w iluzji wyższości. Myślała, że jej potrzebujesz, że jesteś tą słabą, tą zależną. Ale wczoraj Bóg pozwolił jej zobaczyć twojego ducha w jego prawdziwej formie, wojowniczki ubranej w złoto, kobiety mądrości i niezachwianej siły. Kiedy zobaczyła, kim naprawdę jesteś, ciężar winy spadł na nią jak kowadło. To, że ktoś żałuje, objawiło się nagłą bezsennością. Położyła się, ale obraz twojej godności nie pozwolił jej odpocząć. Przejrzała każde ostre słowo, które ci powiedziała, każdą chwilę obojętności i poczuła gorzki smak w ustach. To, co w przeszłości odczuwałaś jako odrzucenie, ona czuje teraz jako najgłupszą stratę swojego życia. Duch Święty objawia mi, że to zobaczenie, kim jesteś, nastąpiło poprzez nieuniknione porównanie. Anioł pokazuje mi, że ta osoba próbowała umieścić kogoś na twoim miejscu lub próbowała wypełnić pustkę materialnymi osiągnięciami, ale wczoraj, patrząc na to zastępstwo, poczuła straszną próżnię. Zdała sobie sprawę, że inni ludzie mogą mieć wygląd, ale nie mają twojej esencji. Nikt nie ma twojego namaszczenia. Nikt nie ma twojej zdolności do wybaczania i kochania. Porównanie sprawiło, że jej ocena twojej wartości wystrzeliła pod sufit. Zrozumiała, że wymieniła diament na szkło. Jej żal nie dotyczy tylko utraty twojego ciała lub towarzystwa, ale utraty duchowej osłony, którą twoja obecność wnosiła do jej życia.
Bądź czujna na znak w oczach. W najbliższych dniach, jeśli spotkasz tę osobę lub zobaczysz jej zdjęcie, zwróć uwagę na spojrzenie. Blask arogancji zniknął. Zobaczysz wzrok porzuconego psa, wzrok kogoś, kto szuka przebaczenia, nie mając odwagi o nie poprosić. Anioł mówi, że Bóg zabrał jej spokój. Dopóki nie uzna, choćby w tajemnicy, błędu, który popełniła wobec córki króla, nie zazna spokoju. Możesz poczuć chęć odszukania jej, by naprawić sprawy, ale anioł ostrzega, nie ruszaj się. Stój w miejscu. Pozycja królowej jest na tronie, a nie w biegu za tym, kto nią wzgardził. Pozwól, by żal wykonał ciężką pracę sprowadzenia jej z powrotem do rzeczywistości. Istnieje tajemnica dotycząca zdania, które wypowiedziałaś. Dawno temu, podczas kłótni lub pożegnania, powiedziałaś tej osobie coś proroczego, coś w stylu pewnego dnia będziesz za mną tęsknić lub nie wiesz, co tracisz. Wtedy się śmiała lub to zignorowała. Ale wczoraj, kiedy zobaczyła, kim naprawdę jesteś, to zdanie odbiło się echem w jej umyśle jak grzmot. Anioł mówi, że twoje słowo nie wróciło puste. Jest prześladowana przez twój głos. Prawda, którą zasiałaś dawno temu, teraz wykiełkowała. Zaczyna rozumieć, że nie dramatyzowałaś, byłaś prorocza. Pan ostrzega mnie przed próbą pośredniego zbliżenia. Ponieważ jej duma wciąż walczy z żalem, nie przyjdzie bezpośrednio powiedzieć przepraszam. Spróbuje wybadać grunt. Będzie oglądać twoje statusy w mediach społecznościowych, pytać wspólnych znajomych o ciebie, lub wyśle wiadomość przez przypadek lub na błahy temat. Anioł mówi, myj rozeznanie. Nie myl okruchów z ucztą. Próbuję sprawdzić, czy wciąż jesteś dostępna, czy drzwi są wciąż otwarte. Ale ty się zmieniłaś. Nie jesteś już kobietą, która akceptuje byle co. Wczoraj zmieniło jej widzenie, ale dzisiaj musi potwierdzić twoją nową postawę. Czujesz ciężar lub ciepło na lewym ramieniu. To potwierdzenie, że ciężar dowodu zszedł z ciebie i przeszedł na nią. Do wczoraj czułaś, że musisz udowadniać swoją wartość. Starałaś się, tłumaczyłaś, próbowałaś być idealna. Ale anioł przeciął ten sznur. Teraz ciężar spoczywa na jej ramieniu. To ona musi udowodnić, że zasługuje na bycie w twojej obecności. Poczuj lekkość. Potrzeba akceptacji umarła. Wiesz, kim jesteś, a teraz wiedzą to nawet twoi wrogowie. Jest szczegół dotyczący cyfry jedenaście. Anioł pokazuje mi, że ten proces objawienia i żalu wiąże się z cyfrą jedenaście. Mogło to się stać o godzinie jedenastej, jedenaście dnia, lub ma związek z boskim wyrównaniem. Jedenaście reprezentuje przejście i objawienie.
Wkraczasz w jedenastą godzinę swojego usprawiedliwienia. To, co było ukryte w ciemnościach jej ignorancji, zostało wystawione na światło południa. Bóg wyrównuje wskazówki. Czas upokorzenia się skończył, czas honoru się zaczął. Widzę, że ta osoba próbowała mówić o tobie źle, by się usprawiedliwić. Opowiedziała wersję historii, w której to ty byłaś winna, szalona, trudna. Próbowała przekonać samą siebie i innych, że dobrze zrobiła, odsuwając się lub traktując cię źle. Ale kiedy wczoraj zobaczył prawdę, ta narracja runęła. Czuje się teraz śmieszna z powodu kłamstw, które opowiadała. Anioł mówi, że będzie musiała przełknąć własne słowa. Wstyd z powodu zniesławienia sprawiedliwej kobiety wypala jej dumę. Przygotuj się, gdyż prawda wyjdzie na jaw publicznie. Ci, którzy słyszeli jej kłamstwa, zobaczą również jej żal. Wiadomość jest jasna, nie miej litości. Twoja naturalna empatia może sprawić, że poczujesz żal nad jej cierpieniem teraz. Ale anioł mówi, to sprawiedliwość, nie okrucieństwo. Bóg zajmuje się jej charakterem. Jeśli zainterweniujesz i spróbujesz uśmierzyć jej ból przed czasem, przerwiesz proces wzrostu. Niech boli. Tylko ból szczerego żalu może zmienić serce z kamienia w serce z ciała. Świeć dalej. Twój blask jest ogniem, który oczyszcza jej widzenie. Ale uważaj teraz, gdyż zasłona unosi się nieco bardziej, a moje duchowe oczy wychwytują za kulisami szczegół, który sprawi, że twoja krew zacznie płynąć szybciej, nie ze strachu, ale z absolutnego potwierdzenia. To, czego nie jesz, a co niebo trzymało w tajemnicy aż do tej sekundy dla twojej ochrony, to fakt, że to kliknięcie, które sprawiło, że ta osoba zobaczyła, kim jesteś, nie było tylko duchowe, w jej domu pojawił się przerażający znak fizyczny. Anioł pokazuje mi, że w momencie, gdy pomyślała o tobie źle lub próbowała usprawiedliwić swój błąd, coś tajemniczo pękło w jej rękach lub blisko niej. Mogła to być szklanka, lustro lub przedmiot, który bardzo ceniła. Ten trzask nie był wypadkiem, to był młot Bożej sprawiedliwości uderzający w stół. Ten rozbity przedmiot symbolizuje pęknięcie jej szczęścia. Poczuła dreszcz na plecach i po raz pierwszy powiązała upadek tego przedmiotu ze sposobem, w jaki rozbiła cię emocjonalnie. Strach przed Bogiem wszedł w to miejsce. I jest głęboka tajemnica dotycząca nagłego kryzysu finansowego. Anioł objawia, że odkąd cię źle potraktowała i odeszła, jej źródło zaopatrzenia zaczęło wysychać. Nie powiedziała ci tego i może nikt o tym nie wie, ale wczoraj, robiąc rachunki, zdała sobie sprawę, że pieniądze przeciekają jej przez palce jak woda.
Duch Święty pokazuje jej teraz, że byłaś jej talizmanem szczęścia, a raczej nosicielką błogosławieństwa. Kiedy byłaś w pobliżu, rzeczy płynęły do niej rykoszetem. Teraz, gdy cię wzgardziła, osłona zniknęła. Patrzy na czerwone liczby i słyszy głos w sumieniu. To dlatego, że dotknąłeś źrenicy oka Boga. Jej żal jest również napędzany desperacją widzenia, jak życie rozpada się bez twojego wstawiennictwa. Bądź czujna na odkrycie niewysłanej wiadomości. Niebo zabiera mnie do telefonu tej osoby. Widzę, że napisała do ciebie tekst w notatkach lub w skrzynce nadawczej, ale nie miała odwagi go wysłać. Napisała, skasowała, przepisała. W tym tekście przyznaje, że popełniła błąd. Mówi rzeczy, które twoje serce pragnie usłyszeć od miesięcy. Anioł mówi, że ta wiadomość unosi się w świecie cyfrowym. Walka między dumą a prawdą jest brutalna. Ale wiedz o tym, duchowo wyznanie zostało już złożone. Bóg już przeczytał brudnopis. A ponieważ On go przeczytał, będzie naciskał, aż przycisk wyślij zostanie naciśnięty. Nie zdziw się, jeśli twój telefon zadzwoni o dziwnych porach i nikogo nie będzie, lub jeśli otrzymasz długą wiadomość nad ranem. Duch Święty prowadzi mnie również do sekretu dotyczącego konkretnej daty w przeszłości. Czy jest data, którą świętowaliście, lub dzień, który był ważny dla was obojga? Anioł mówi, że wczoraj kalendarz lub powiadomienie przypomniało jej o tym dniu. To był ostateczny wyzwalacz. Zobaczyła datę i załamała się. Tęsknota uderzyła z siłą tsunami. Zdała sobie sprawę, że nikt inny nie pamięta o szczegółach tak jak ty. Próbowała świętować lub przeżywać ten moment z innymi ludźmi, ale było to zimne, mechaniczne. Chłód świata zewnętrznego sprawia, że docenia ciepło, które oferowałaś, a którym ona, w swojej ślepocie, wzgardziła. Istnieje tajemnica dotycząca imienia innej kobiety, która próbowała zająć twoje miejsce. Anioł pokazuje mi, że ta osoba próbowała słuchać rad trzeciej strony, Dalili, która zatruła jej uszy przeciwko tobie. Ale wczoraj maska tej trzeciej osoby spadła. Odkryła, że ta, która mówiła o tobie źle, w rzeczywistości jej zazdrościła i chciała ją zniszczyć. To był podwójny szok. Odkryć, kim naprawdę jesteś ty, lojalna, i odkryć, kim naprawdę jest ta druga osoba, zdrajczyni. Czuje się głupio, że wymieniła sprawdzoną lojalność na fałszywą przygodę. Teraz jest sama pośród wilków, żałując, że nie została pod ochroną twoich modlitw. Przygotuj się na zmianę w jej wyglądzie. Żal zużywa energię. Zobaczysz, lub ktoś ci powie, że wygląda na starszą, zmęczoną lub zaniedbaną.
Blask zniknął z jej twarzy. Anioł mówi, że to odbicie duszy. Nie ma kosmetyku, który ukryłby brzydotę niewdzięczności. Próbuje zachować publiczną pozę, ale lustro w jej sypialni zna prawdę. Patrzy na siebie i nie lubi tego, co widzi, bo wie, że wewnętrzna brzydota zaczęła się w dniu, w którym zdecydowała się cię zranić. Czujesz nagłą chęć śmiechu lub śpiewu? To może wydawać się szalone pośród bólu, ale jest to proroczy znak uwolnienia. Anioł zdejmuje z ciebie płaszcz żałoby i kładzie go na nią. Radość, którą czujesz znikąd, to jej energia, która jest drenowana. To prawo boskiej rekompensaty. Podczas gdy ona płacze nad rozlanym mlekiem, Bóg napełnia twój kielich świeżym olejem. Przyjmij tę radość. Nie czuj się winna, że czujesz się dobrze, podczas gdy ten, kto cię zranił, czuje się źle. To równowaga wszechświata zostaje przywrócona. A tajemnica gęstnieje wokół snu, który miała o tobie zeszłej nocy. Anioł mówi mi, że śniła, iż jest na pustyni, bardzo spragniona, a ty przechodziłaś z dzbanem wody. Krzyczała twoje imię, prosiła o łyk, ale ty jej nie słyszałaś, bo patrzyłaś w niebo, idąc w stronę ogrodu. Obudziła się z suchymi ustami i przyspieszonym biciem serca. Bóg przemówił do niej przez ten sen. Ona nie jest już na twoim poziomie. Jeśli chcesz wody, którą ona ma, będziesz musiał bardzo biec, by ją dogonić. Ten sen zaszczepił w niej poczucie pilności. Wie, że jest o krok od utraty cię na zawsze, nie na rzecz innego mężczyzny, ale na rzecz twojego własnego chwalebnego przeznaczenia. Uważaj na hałasy przy drzwiach lub oknie. Duchowo jej dusza krąży wokół twojego domu. Chce wejść, chce wrócić, ale nie wie jak. Jeśli usłyszysz trzaski lub poczujesz obecność, nie bój się. To tylko jej duch próbuje znaleźć wyłom w murze ognia, który Bóg wzniósł wokół ciebie. Prorokuj, wejdzie tu tylko ten, kto przyniesie honor. Drzwi upokorzenia zostały zamknięte od środka. I tak, Trybunał Niebieski zamknął sprawę. Twoja niewinność została udowodniona, a żal twojego przeciwnika został zadekretowany. Boska sprawiedliwość opóźnia się w oczach ludzi, ale nigdy nie zawodzi w oczach ducha. Dziękuję ci, córko honoru, że pozostałaś niezachwiana, podczas gdy prawda dojrzewała. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca i poczułaś, jak ciężar spada z twoich ramion, wiedząc, że zostałaś pomszczona, nie zachowuj tego sekretu tylko dla siebie. Udostępnij tę wiadomość komuś jeszcze. Świat jest pełen ludzi cierpiących niesprawiedliwość, którzy muszą wiedzieć, że Bóg jest sędzią, który nigdy nie śpi. Udostępniając ten film, stajesz się głosem, który ogłasza zadośćuczynienie w życiu innej osoby.
Aby potwierdzić, że przyjmujesz swój honor z powrotem, że wybaczasz, ale nie zapominasz, kim jesteś i że jesteś gotowa na nową porę roku, zejdź teraz do komentarzy. Napisz, jako pieczęć zwycięstwa i królewskiej godności, zdanie, które ucisza każdego wroga: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I abyś nadal kroczyła pod tą ochroną, abyś wiedziała, jak postępować, gdy ich żal zapuka do twoich drzwi, kluczowe jest, abyś dołączyła do naszej rodziny. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Twoja instrukcja jest twoją obroną. A przede wszystkim aktywuj dzwoneczek powiadomień. Niech będzie on znakiem, że kiedy oni śpią, Bóg pracuje dla ciebie.